Witamy wszystkich w tym świątecznym czasie.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia uczniowie klasy 7A zorganizowali konkurs na najpiękniejsze życzenia świąteczne.
Na konkurs wpłynęło wiele pięknych życzeń. Za chwilę zaprezentujemy najciekawsze prace, wykonane zgodnie z zasadami tworzenia życzeń.
Zapraszamy do oglądania.
Mamo, w tym pięknym świątecznym dniu życzę Ci wielu cudownych chwil, szczęścia i radości oraz spełnienia wszystkich marzeń. Niech dobry los Tobie sprzyja, niosąc powodzenie. Idź przez życie z dobrocią w sercu, otoczona ludźmi, których kochasz, silna poczuciem bezpieczeństwa i szczęścia. Wesołych, pogodnych świąt oraz radosnego każdego dnia w nadchodzącym nowym roku. Zuzia.
Do Jakuba. Na choince gwiazdka błysła, już przy stole jest rodzinka. Wszyscy pięknie są ubrani, pachnie barszczem i rybkami. Kolędnicy z melodiami wnet do drzwi nam zapukali. Cóż za piękny czas świąteczny, wszyscy mili, wszyscy grzeczni. Pozdrowienia serdeczności płyną od nas wprost do gości. Tobie również, przyjacielu, ślemy szczere pozdrowienia, by ci gwiazdka blask oddała i wesołe życie dała. Na te święta i rok cały przyjmij szczere me życzenia. Zdrowia, szczęścia, powodzenia.
Dla nauczycieli. Kiedy Boże Narodzenie nadchodzi, życzenia złożyć się godzi. Za oknem ciemno i cicho, puszyste lecą płatki, a w sercu radość już gości, bo podzielimy się opłatkiem. Więc życzę Wam wszystkim zdrowia dobrego, by brnąć drogami życia. Niech święta radością wypełnią Wasz dom i wpłynie kolęda cicha, uśmiechu przyjaciół, pogody ducha oraz spełnienia marzeń. Wesołych świąt pachnącą choinką, piernikiem i karpiem. Amelia.
Najdrożsi moi kochani rodzice, niech magiczny czas świąt Bożego Narodzenia natchnie Was radością i pokojem, a maleńka dziecina błogosławi i udziela wszelkich łask potrzebnych w codziennym życiu i dążeniu do wyznaczonych celów. Radosnych świąt życzy Dominika Pental.
Drodzy nauczyciele, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz nadchodzącego Nowego Roku życzymy Państwu zdrowia, szczęścia, spokoju oraz spełnienia najskrytszych marzeń, radości z wykonywanej pracy, sukcesów zawodowych i samych wzorowych uczniów. Świąt wypełnionych radością i miłością, spędzonych w gronie najbliższych. Niech Wam sprzyja los w tej niełatwej pracy. Wszystkim nauczycielom życzy Jula.
Kochana babciu, to właśnie tego wieczoru, gdy zimnym śniegiem dmucha, a w nasze serca cicha wstępuje otucha. W myślach powracam do wspomnień świątecznych wieczorów przy śpiewie kolęd. Nauczyłaś mnie, że Wigilia to nie jest czas, gdy prezentów moc. Wigilia to nie jest czas, gdy potraw sta na stole. Wigilia to przepiękny czas, bożonarodzeniowy czas, gdy siedzimy wszyscy i mamy bliskich przy stole. W oczekiwaniu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok żegnamy minione miesiące i pełni nadziei spoglądamy w przyszłość. Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie Ci spokój i radość. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia żyje własnym pięknem, a Nowy Rok obdaruje Ciebie pomyślnością i szczęściem. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia, Twoja Emilia.
Droga Pani Ilono, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia przesyłam najserdeczniejsze życzenia. Spokojnych i radosnych świąt spędzonych w gronie najbliższych osób, aby ten spędzony czas stał się magiczny. Niech pod choinką świąteczną znajdzie się szczęście, życzliwość i wzajemne zrozumienie oraz spełnienia marzeń w nowym roku.
Droga babciu, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Ci długich lat życia, przepełnionych zdrowiem, szczęściem, słonecznych dni, pomyślności i ludzkiej życzliwości. Babciu, dziękuję Ci za to, że jesteś. Dziękuję Ci za Twoją troskę, niekończącą się cierpliwość. Bądź zawsze szczęśliwa i zdrowa. Nikola.
Droga Ninko, pierwsza gwiazdka z nieba spadła i nam do kompotu wpadła. Pod choinką są prezenty, w złoty papier owinięte. Do wieczerzy zasiadamy, barszcz z uszkami zajadamy. I kolędy zaśpiewamy, i opłatkiem się dzielimy, i wesołych świąt życzymy. Przesyłamy Ci życzenia zdrowych, radosnych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. My Dawidek.
Kochana babciu Iwono, w dzień Bożego Narodzenia chciałabym Ci życzyć zdrowia, którego teraz szczególnie potrzebujesz. Wiem, że wizyty u lekarzy, leki, różne badania Cię męczą, dlatego życzę także Tobie pełno siły, wytrwałości i odwagi. Życzę Ci, babciu, też pogody ducha, by każdy dzień był dla Ciebie coraz to lepszy. Mam nadzieję, że Twój uśmiech będzie więcej razy się pokazywał. Kocham Cię, żyj jak najlepiej. Twoja wnuczka Sonia.
Droga babciu, życzę Ci zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech te święta przyniosą Ci dużo radości i uśmiechu w gronie rodzinnym, żeby Twoje smutki zamieniały się w radość. Niech światełka na Twojej choince rozświetlą Twój dom i nastrój, opłatek załagodzi wszystkie spory. Kiedy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka, żebyśmy wszyscy spotkali się przy jednym stole. Zdrowych, radosnych świąt, babciu. Życzy Ci Julia Eliska.
Nadeszły święta. Niech miłość, szczęście, radość i przyjaźń pukają do waszych drzwi każdego dnia Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Dyrekcji oraz całemu gronu pedagogicznemu Szkoły Podstawowej w Łambinowicach. Jolanta Górecka, klasa 4A.
Najukochańsza babciu, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dużo uśmiechu na twarzy, mnóstwo odpoczynku i żeby spełniły się wszystkie Twoje marzenia w nowym roku 2023. Życzy Wojtek.
Messi. Życzę Ci, aby wygrana w Mistrzostwach Świata nie przysłoniła Ci magii Świąt Bożego Narodzenia. Aby świąteczny czas przepełniony był radością, ciepłem i rodzinną atmosferą. Niech przyniesie Ci odpoczynek i chwilę wytchnienia po ciężkim wygranym turnieju, a nowy rok niech przyniesie energię i dalsze sukcesy. PS. Gratulacje wygranej i pucharu. Chciałbym połamać się z Tobą opłatkiem. Jakub Szober.
Dla babci. Gwiazdka mruga już na niebie, Bóg sięga wie też dla ciebie. Niech te święta nas radują i miłością obdarzają. Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia życzy Agata Kowalczyk.
Życzenia świąteczne dla pani Ilonki Karpińskiej. Z nieba gwiazdka spada, już przy stole każdy siada. Śnieg za oknem mocno pruszy, stoi bałwan, mrugną uszy. Sanki dzwonią dzwoneczkami, a na stole barszcz z puszkami. W karku ma minę niewesołą, dzisiaj wszyscy go pokroją. Dźwięk kolędy piękny płynie, wzruszenie w całej rodzinie. W najważniejszą noc w tym roku, w Dzień Bożego Narodzenia, pragnę złożyć Pani serdeczne życzenia. Klicz Aleksandra.
Komisja w składzie pani Ilona Karpińska, pani Iza Rewegan-Skiba i uczniowie klasy 7A wytypowali 6 najpiękniejszych prac, w tym 3 wyróżnienia. Oto wyniki. Wyróżnienie specjalne za oryginalny pomysł i niezwykłego adresata otrzymuje Jakub Szober z klasy 8B.
Dwa następne wyróżnienia otrzymuje Wojciech Zysk z klasy 4A i Amelia Kubiak z klasy 5A.
Trzecie miejsce zajmuje Michał Węgrzynek z klasy 8B. Drugie miejsce zajmuje Zuzanna Synowiec z klasy 8B. A zwyciężczynią naszego konkursu zostaje Emilia Cichy z klasy 8C. Gratulujemy wszystkim uczestnikom konkursu.